Dobra. Siema!
No, no.
Siemano!
Tutaj gity sportowej piwnicy.
I dzisiaj będziemy opowiadali o tym, jak w ogóle zaiskrzyła u nas kurwa myśl, że chcemy trenować siłowo, dlaczego mamy w piwnicy siłownię i dlaczego.
No i dlaczego nie chcemy wyglądać jak chude szczury?
Dokładnie, <laughs> jak to powiedział, jak chłopie trener Paweł.
Właśnie, jebać ich.
Pozdrawiamy trenera Pawła, może to zobaczy.
Właśnie.
Dobra, no to co, chyba zaczynamy, nie? Jeszcze łyczka sobie weźmiemy napoju
No tak.
Picia.
Boga.
Picia fajnego.
Wiadomo, się odwrócimy, żebyście nie widzieli.
Ale dobre.
Dobra, pyszne, no. Fajne, fajne, no. Dobra, zaczynajmy.
Wracając.
I teraz będzie takie intro.
Dobra.
Takie kurwa u, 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 u.
No i
Dobra, to to, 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 to zaczyna.
to gruby niech zacznie, gruby ma największy staż na siłowni, najdłuższy, no.
No to co? No to jak to no to było, no co no. Miałem już ze piętnaście lat. No nie trenowałem, siedziałem cały dzień w domu. Byłem takim nornikiem.
No.
No co, nie będę kłamał. A z pewne ziomki zaczęły chodzić na siłownię, nie? No i pytali, czy też bym chciał z nimi pochodzić sobie na, na sieciówkę.
No.
Więc tak pomyślałem, że nie mam nic lepszego do roboty. Nic nie, nie robię. Może bym zaczął sobie trenować. A chyba w wakacje pewne tam kilka lat temu kupiłem sobie karnet pierwszy. Zacząłem trenować.
Opowiadasz to kurwa, <laughs> jakbyś za kartę opowiadał. Dobra, dawaj, kontynuuj, kontynuuj, no.
Zacząłem, no i co, zacząłem sobie trenować. Pierwsze efekty zaczęły wchodzić, zacząłem się cieszyć. W końcu nie wyglądam jak cwel.
<laughs> Ja pierdolę.
I co, no i zacząłem trenować coraz więcej, częściej.
No i jak to było?
Aż, ciąg... aż w końcu wciągnęło.
No w końcu mnie wciągnąłem się w ten biznes, kurwa, ten interes.
Ten interes, kurwa, to jest nielegalny, kurwa, proceder.
Właśnie, nielegalne.
Właśnie, kupiłem sobie pierwszą kreatynkę. Białeczko.
<laughs> Pierwsze, kurwa, pierwsze sterydy zakupione.
No.
Pierwsza kreatynka z białeczkiem i z cytrulinką. I zacząłem mieć
Tak.
Oczywiście skąd kupione?
z K F D.
Z K F D, no bo skąd?
No.
No wiadomo.
Od rtęci, kurwa, nie będziemy mieć nazwy, ale byśmy tam nigdy nie kupili.
Właśnie, bośmy kurwa chodzili jak po Czarnobylu.
<laughs> Dobra.
No i wracałem, no. To później był taki trochę okres, że no nie chciało mi się trenować. Bo szkoła i wszystko.
Było opierdalanie.
No to się nie chciało, zacząłem lenia mieć. A kurwa Oco powiedział, że trenują tutaj z młodym w piwnicy siłce i czy chcesz z nimi. A sobie pomyślałem, że chuj no kurwa, trzeba spróbować w warunkach piwniczych.
Dokładnie. No i powiedz, jaki masz staż w ogóle na siłowni? Ty masz najdłuższy, ty masz w chuj tam, kurwa.
No ile ja to trenuję? No z, z przerwami ze dwa lata.
No.
Z przerwami.
Gruby trenuje, kurwa, dwa lata na siłowni.
Z jakimiś tam przerwami dłuższymi.
czterdzieści cymy w łapie.
Jest klasa.
Pierdolnięcie takie, że mogłoby ci, kurwa, chłopie, jakby ci wyjebał, to by ci się barszcz, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Dobra.
Co my tu gadamy?
No i co?
No i... No i było zajebiście, teraz trenuję tutaj do dzisiaj, jest kurwa git kurwa.
Ja tak samo, tak samo miałem, miałem podobnie jak Gruby. Yy, nie chodziłem z nim na siłownię. Wolałem sporty walki. Chwilę sam potrenowałem, później miałem gdzieś tam przerwę taką, że w ogóle nie chodziłem. Koledzy właśnie nasi wspólni zaczęli chodzić na sieciówkę. Gruby się wkręcił. I co?
Mówię.
Dobra. Lekkie cięcie było, trzeba było się napić. Co, miałem coś gadać jeszcze? E, no, no to u mnie historia się zaczęła tak, że w sumie to siedziałem na dupie, nic nie robiłem takiego w życiu. Trenowałem chwilę tam sporty walki, dłuższą chwilę w sumie przez całe praktycznie życie. E, wkręciłem się na siłownię, coś tam kurwa niby próbowałem, miałem takie hantelki. O, to jest stare jeszcze żeliwo. Operator, jak chcesz, to możesz podejść pokazać stare żeliwo.
No pokaż tutaj nic to stare.
Tutaj mamy stare dwa i pół, a tu mamy nowe dwa i pół. Na tym trenowałem cały czas. To były takie kurwa jeszcze stare hantle. O, dalej je tutaj mamy. Dostałem je od taty. To były moje pierwsze hantle, jakie dostałem od taty, bo powiedziałem mu, że chcę zacząć wyglądać. Pochwalił zachowanie.
Jak prawdziwy chłop.
Pochwalił zachowanie. No i co? Zaczęło się właśnie od tych hantelek, coś tam próbowałem, coś tam sobie robiłem, wiadomo, bez planu. Nie chciało mi się jakoś kurwa męczyć nad tym, żeby tą kurwa ustalać sobie coś.
Wyjebane.
Wcześniej to kurwa nie było coś takiego, że o, zrobiłem sobie plan, kurwa napisałem tam do kogoś, mam hantle, to sobie zrobię zajebisty trening.
No tak.
No nie, no robiłem tylko łapy, ja chyba nóg nawet nie robiłem. Ja sobie tak naprawdę to, nie wiem, robiłem kurwa jedną serię na biceps i kończyłem trening.
Co ty się chciało?
Taki był mój trening.
No i klasa.
No i zacząłem tak już poważnie trenować, jak mi wybiło osiemnaście lat. osiemnaście lat mi wybiło jakoś kurwa osiem, osiem miesięcy temu.
Bo tak no.
Jakoś osiem miesięcy temu miałem osiemnastkę, z dziewięć, no.
No, z dziewięć nawet już chyba.
No i dziewięć miesięcy jakoś już trenujemy razem. Yy, coś miałem jeszcze gadać, kurwa. No dokończyć równo, czekaj, na czym ja stanąłem?
Na tym, że ja trenuję już do dziewięć miesięcy, odkąd masz osiemnaście lat.
A jeszcze przed tym, czy przed tym jeszcze coś gadałem dopiero?
Że zrobiłeś, zrobiłeś kolejną serię na biceps.
Czekać, kurwa, słabą pamięć mam. A, no robiłem tylko jedną serię na biceps z tymi hantlami, wybiło mi osiemnaście, osiemnaście lat mi wybiło. Yy, moi serdeczni przyjaciele złożyli się dla, na sprzęt dla mnie do piwnicy, bo zawsze chciałem. Eee, no i co? Kupili mi ławeczkę, kupili mi tam obciążenie te stare. O, tutaj mamy jeszcze obciążenie. Tego obciążenia nawet nie używamy, kurwa, no dobra, tylko tutaj, nie? Tutaj czasem używamy to obciążenie. Tak to zazwyczaj, kurwa, tylko te żeliwo jebane. No i zaczęło się właśnie od tego, że kurwa dostałem ławeczkę, nie?
Widziałem
No i zacząłem se trenować. Zgarnąłem, kurwa, zwerbowałem młodego.
Garnął mnie.
Zapytałem się, czy chciałby ze mną zacząć trenować. Zgodził się.
No.
No, on wam opowie tam, jak to wyglądało.
No, opowie ogólnie, jak to wyglądało. No w skrócie, no to go wziąłem i po prostu zaczęliśmy razem trenować. Od tamtej pory sobie tak trenujemy. I co? Kupiliśmy więcej sprzętu, ogarnęliśmy piwnicę, tutaj były, no, no straszne dołki tu były, kurwa. No tak naprawdę ta, ta, ta piwnica nie nadawała się do tego, żeby w ogóle tutaj coś mieć, kurwa.
No. Trzeba...
Warunki to, to, to były kurwa jak w kryminale jakimś.
Tutaj trzeba ogarnąć.
Nie no, nawet gorzej, kurwa.
Tutaj się, tutaj się skopało, o, trzeba okopać, żeby się ten atlas w ogóle zmieścił.
Jak my to pierwszy raz przyszliśmy, to to były wszędzie dziury,
No.
No.
powyjebane wszystko, gnit.
Wszystko było. Tynk jeszcze na ścianach był taki chujowaty.
Wszystko tu gniło jakieś pojebane.
No.
Tam, tylko kamerzysta nie będzie tego pokazywał, ale tam to kurwa to już w ogóle, tam, tam gdzie on stoi. Tam było wszystko zajebane, jakieś stoliki, nie stoliki, kurwa, wszystko to wynieśliśmy w chuj, bo nam pozwolił mój tata, żeby sobie zrobić tutaj siłownię. No i co? Zrobiliśmy se siłkę, wpadła kurwa, jeszcze chyba wtedy Atlas kupiliśmy, pamiętam, no, trenowaliśmy gdzie indziej, mieliśmy taką mniejszą, mniejszą siedzibkę taką, no tam się mieści, mieściła tylko ławeczka.
Tak, no. Kilka. No. Później ki... No, kilka miesięcy później kupiliśmy sobie taki atlas.
No i trzeba było, no tak, i trzeba było ogarnąć kurwa większą piwnicę, no to zapytaliśmy taty, czy możemy z jego piwnicy zrobić sobie i się zgodził, no i co, weszliśmy tutaj, złożyliśmy atlasik, Atlas siedzi z nami do tej pory, ile on już tutaj jest?
Ale tam się nie mieścił.
O kurwa, no kilka, parę miesięcy.
My go mamy już, no, z, no z parę miesięcy już go
Trzy miesiące albo cztery.
Cztery, no cztery miesiące, pięć, pięć miesięcy już mamy go.
mamy.
Chuj pół roku.
No.
No, z pół roku mamy już ten atlas, siedzi, używamy go, jest zajebiście. Zaczęliśmy trenować, yy, złożyliśmy wszystko do kupy, rozkopaliśmy tutaj, wylewkę <laughs> zrobiliśmy, ale nie będziemy się chwalili jaką.
No.
No.
Technika była idealna.
Tak, tak.
Kurwa.
Na tip top kurwa.
No i się okazało, co?
Janusza, kurwa. Takiego Janusza. Kurwa, Koleżego.
No, na Januszeksa to było robione wszystko. Zaraz jeszcze opowiemy o farbie, kurwa, jak wyglądało to z malowaniem, kurwa.
Jak, jak łopczego.
No.
Jak łopczego robiliśmy.
Skuliśmy wszystko. Tutaj było pełno tynku takiego, kurwa, no dziury w ścianach były, to skuliśmy to do cegły. I pomalowaliśmy. Wiadomo, tak. Te, o, właśnie, i ta podłoga była równa. Równiusieńka była podłoga. Pakowaliśmy atlas. Atlas siadnął, <laughs> kurwa, za wysoko był.
Nie było nic.
No.
Znaczy, za, no, no kurwa, no nawet się tu nie zmieścił. On by sobie nawet tak nie stanął, jak teraz se stoi. No musieliśmy coś wykombinować. Zaczęliśmy kopać wszędzie, później pomyśleliśmy, żeby tutaj go pierdolnąć, wykopać dołek.
No, pomyśleliśmy, że tylko po prostu, żeby taki kwadracik wykopać, taki jakiś, żeby się
I niech se leży.
No.
I niech se kurwa leży.
zmieścił i tyle. No.
Tak. Yy, wkleimy chyba zdjęcie tutaj, jak wyglądała piwnica,
No tak, moż,
Przed.
zanim, zanim w ogóle tutaj był sprzęt.
możemy skleić. Skleić to zdjęcie, o.
Tu będzie przed, tu będzie po. Proszę bardzo.
O.
O, może się uda, żeby to tak było wklejone.
Tutaj będzie.
Nie musisz tak wkleić na moich rękach.
<laughs> No nie wiem, no muszę, muszę, kurwa, dobra, nieważne.
No.
Wykopaliśmy dołek, położyliśmy, kurwa, atlas. Yy, atlas, kurwa, wtedy pamiętam, nie, jeszcze przed atlasem, to my zaczęliśmy tu malować.
No.
Tak, tak.
Załatwiliśmy pistolet od takiego y, sąsiada,
No.
Sponsora.
To już nas taki, taki sponsor nasz.
sponsora.
No, z, e, zafundował nam to obciążenie żeliwne.
O, właśnie, wspomnijmy o tym.
Właśnie.
Zafundował nam nowe obciążenie żeliwne, ponieważ cały czas trenowaliśmy na tym. Na ławie już nam brakowało ciężaru, na gryfie nie było już miejsca i
No.
No i...
musieliśmy kupić jakieś małe talerze.
No i oprócz żeliwa zafundował ławkę, na której siedzę.
Tak, plus jeszcze stojaki, które są za młodym.
Tak.
O proszę bardzo, tak to wyglądają.
I one są z czego? Już zapomniałem. Były naklejki, ale naklejki się zdarły, kurwa. Z Kasportu to było.
No.
Z Kasportu.
No. No i wracając.
Tylko sport.
Jeszcze młody musi coś nawinąć, jak to zaczął.
Tak, to zaraz, no bo jeszcze nie skończyłem.
No i git.
Yy... No i co? Dostaliśmy to wszystko. W sumie nawet go o to nie prosiliśmy. Sam, sam zaproponował, że kupi nam sprzęt, ulepszy nam piwnicę czy coś w tym stylu. Kupi lepszy po prostu sprzęt jakiś. I że co? I że czy będzie mógł tutaj przychodzić? My oczywiście zgodziliśmy się, no bo co mielibyśmy się nie zgodzić? Jak ktoś chce budować sylwetkę, to niech sobie buduje tą sylwetkę. Mi, jeżeli chciał, to mógł.
No tak. No, zaofer...
I nie mamy nic do gadania do tego.
Jeszcze nam zaoferował, zaoferował nam to obciążenie, wszystko to.
Tak, o, jeszcze wspomnimy o suplach. Suple też nam kupił.
No, o kurwa, no.
Po kreatynce.
Po kreatynce, cytrulince, co?
No, wszystko nam kupił.
I mieliśmy, nie? Było fajnie.
No.
Pakę kupił dużą, było wszystko dobrze.
Właśnie.
Jeszcze proponował jakieś inne fajne rzeczy.
Jakie rzeczy?
No, no nie ważne.
No, nieważne.
Co?
No sterydy.
A!
<laughs> No sterydy.
<laughs> Zapomniałem, ej dobra, nieważne, zapomniałem o tym.
Takie niefajne substancje.
No, proponował nam, ale no,
No.
Nie zgodziliśmy.
my nie kujemy.
My naturalni.
Chyba wszyscy nie kujemy.
Natural.
Nie jestem pewny co do młodego, ale na pewno ja nie kuję.
Ja tak samo, czyściutki jak łza.
No.
No ja tak samo.
No i co? No i historię chyba może teraz młody i zaraz będziemy opowiadali jeszcze dalej o tym, co się
No to
No.
tutaj działo, nie?
nawijaj, młody.
U mnie się to zaczęło tak, że no kurwa, no siedziałem w domu całymi dniami, grałem w Brawla i nic nie robiłem, no.
<laughs>
Wyglądałem chujowo. No i co, no w końcu tam coś siostra powiedziała, że e, może coś tam, mogę sobie tam coś potrenować tam, że mnie jakiś tam kolega zaprosi jej.
Kolega.
No kolega, no.
Kolega.
<laughs> Zaprosi.
Kolega.
Dobra, no kurwa, chłopak, chłopak mojej siostry.
<laughs> Kolega, kurwa.
Chłopak mojej siostry, że mnie tam zaprosi, no i co no. Przyszedłem w końcu, mm, potrenowaliśmy razem, tam mi powiedział, co mam robić, wszystko. No jakoś to się tam potoczyło, no. Spodobało mi się to, zacząłem sobie przychodzić. No na początku też mnie pilnował, mówił, dzwonił do mnie, czy zrobiłem tam pompki, czy coś, czy zrobiłem wszystko.
Teraz dupę kuję.
No.
Czy, czy białeczko wypił, kurwa?
A teraz
Wszystko.
Czy przychodzi dzisiaj?
sterydy bierze.
Wszystkim mnie pilnował.
Żeby przyszedł. No.
No ter, teraz to już wiem sam, że muszę przychodzić.
Robert z...
Jest fajnie. Stoczek taki.
Bo no wciągnęło mnie to, no, co mam powiedzieć, no.
Operator.
Polubiałem ten sport, polubiałem, polubiałem ten, ten, tą siłownię, fajnie było, fajne chłopaki tutaj.
Operator. No.
Wiadomo.
No i co, no, też nazywam się Młody, bo no, najkrótszy mam staż. No, trenuję ile? dziewięć miesięcy?
Z osiem miesięcy No, albo z osiem.
dziewięć, chyba dziewięć miesięcy. No, tyle trenuję. No i,
Bo ja pamiętam tam pierwszy miesiąc to ja sam trenowałem. Sam jak palec.
no pamiętam, no chyba z miesiąc tam trenowałeś sam.
No.
Później ja przyszedłem, później gruby przyszedł.
Ja się zrespiłem.
No, grubego też zwerbowaliśmy. Z grubym to wyglądało tak. Już opowiedziałeś swoją historię?
Tak.
O.
Skończyłeś? No.
No, <laughs> to dobrze.
No, skończyłem.
No, a z grubym to wyglądało tak, że jak młody tutaj zaczął trenować, to w sumie ja powiedziałem, że mamy takiego grubego i że gruby też może zacząć, tylko że trzeba do niego napisać, czy wpadnie. No to napisałem do niego, czy wpadnie, wpadł do nas, zrobiliśmy trening, zapytałem go, czy przyjdzie jutro, czy przyjdzie pojutrze, kurwa. I tak to się ciągło, ciągło, ciągło. Gruby zrezygnował z karnetu na sieciówce, powiedział, że to pierdoli i woli tutaj siłownię. I tak zaczynaliśmy wszyscy trenować razem, wspólnie i tak się trzyma do teraz.
A, a do dzisiaj.
Aż do dzisiaj. Zaczęło się kurwa z osiem miesięcy temu i się trzyma do teraz.
Dokładnie.
No i co? I z piwnicą to już opowiedzieliśmy, jak to wyglądało w sumie wszystko.
Robota robotą zrobiliśmy.
Robota, robotą. No i co? Wzięliśmy ten kurwa pistolet, zaczynali, zaczynaliśmy tu malować kurwa te, te ściany, ty, ten tynk kurwa kuliśmy, chłopaki, chłopaki też kurwa nie mogli kuć tego sufitu, bo im wszystko do oczu leciało.
Właśnie.
Do oco?
Do oczo. I co? Zaczęliśmy malować, nie? Dostaliśmy dziesięć litrów farby od naszego sąsiada, z który,
Sponsora.
Sponsora naszego.
który ogólnie, no, no sponsora, który jest, trenuje tutaj z nami, ale nie ma go na nagraniu, bo, bo nie wiem.
Bo mu się nie chce.
Bo nie chcę.
Albo nie chce, no nie wiem, nie pytałem go, czy w sumie chce, kurwa, być w ekipie. Znaczy w ekipie nie pytałem go, czy chce być. W sumie to go nawet nie pytałem, kurwa, czy on chce z nami nagrywać coś.
A wyjebane.
On se po prostu tutaj trenuje, tak? Jak on trenuje, nas tu nie ma, on se trenuje sam. Czasem, czasem jest coś takiego.
Samotny wilk.
Czas, czasem tak przyjdzie, coś tam potrenuje i pójdzie.
Czasem coś takiego jest, że tam... No, z nami, co nie? Albo tam z kolegami, nie wiem, se zapraszam na przykład kolegę jakiegoś i se robią razem trening. No, my do tego problemu nie mamy, no bo jak chce budować sylwetkę, to niech sobie buduje, prawda?
Pójdzie laskę zrobił.
No, <laughs> no i co? Zaczynamy malować. No już kurwa na oko było widać, że te dziesięć litrów kurwa to nam nie wystarczy tej farby.
No, na, na chuj, nie ma chuja, żeby wystarczyło.
No to zaczęliśmy to mieszać z wodą. Wzięliśmy natrysk. Zaczęliśmy to kurwa malować. dziewięćdziesiąt procent tam było kurwa wody, dziesięć procent farby.
Właśnie.
I tak, i tak brakło.
Tak było.
I tak brakło, i tak brakło tutaj.
No, tutaj, tutaj brakło na suficie.
Tutaj możesz operator nagrać, pokazać, gdzie brakło.
O. Tutaj, tutaj tak
Widać było? No.
No i klasa.
I jak się to kurwa zaczęło.
No.
I tak prędko się to pewnie nie skończy. No a otwarcie kanału to wyszło tak, że my już wcześniej chcieliśmy otworzyć kanał. Bardzo wcześnie.
Bo nam się nudziło.
Tak, nudziło nam się, chcieliśmy już bardzo dawno temu otworzyć kanał, ale to już wtedy bez kominiarek, to już wiecie, ryje chcieliśmy pokazywać w ogóle.
No.
No ale tam nagraliśmy kilka odcinków, tych odcinków w ogóle nie wstawiliśmy, nawet nie próbowaliśmy, nawet się nie staraliśmy kurwa tego robić.
Bo za brzydcy byliśmy.
No.
Za brzydcy i nie wiem,
Tak.
Za głupi.
ale wstydziliśmy się chyba, tak trochę bardziej.
No, to, to też.
No ja, ja się, ja się bardziej tak wstydziłem, no nie chciałem też.
Ja tak ta, tak przed publicznością coś pierdolić.
No właśnie.
No.
W kominiarkach to mamy taki luz, że nie widzicie naszego ryja i no nie
Wstawić to
Mogę, no mogę tam powiedzieć chuj ci w dupę i elo.
wiem. No a ty nie wiesz, kto to powiedział, nie?
Właśnie.
No i kto to powiedział? Ono i nawet pewnie teraz nawet nie wiedzą, który to gada, kurwa, z nas. Podnieś rękę ten, który gada. Gruby, podnieś rękę. I teraz coś gadaj.
Chuj ci w dupę.
<laughs> Nie, dobra, to źle wyszło. Nieważne, kurwa, no co, tak się zaczęło, prędko się nie skończy, kurwa.
Właśnie.
Trenujemy, jesteśmy, kurwa, dobrzy w tym, co robimy, tak mi się wydaje.
No i jebać kurwy i frajerów i chuj.
Jebać kurwy frajerów. Gruby ma maksa jakiego?
osiemdziesiąt pięć.
Przypominam, że ma dwa lata stażu na treningu, na, na
No.
No.
siłowni. Młody ma maksa jakiego?
dziewięć osiem.
A ja mam maksa sto pięć i pół kilo.
A mi się nie chce robić tych maksów i chuj.
No, się nie chce.
No.
Nie robimy chyba z miesiąc, kurwa.
No właśnie, no i ten kanał już kiedyś miał powstać, ale zrezygnowaliśmy z tego pomysłu i wróciliśmy dosyć niedawno do tego, że chcemy znowu mieć jakiś kanał na YouTubie.
No.
I tak teraz się robimy popularni.
No i teraz się będziemy robili popularni, nie?
No mam nadzieję, że się jakoś to wybije.
Chcemy, bardzo chcemy, no.
Więc lepiej subskrybujcie.
Właśnie.
Subskrybujcie i lajkujcie, kurwa, oceniajcie.
Kurwa i komentujcie.
Komentujcie.
Bo gruby po was przyjdzie.
Gruby, <laughs> gruby po was przyjdzie. No i co? No, nawet jeżeli, kurwa, no, nam, kurwa, zależy nam. No chcemy być, kurwa, jakoś tak rozpoznawalni, wiadomo, każdy by chciał, kurwa, zaistnieć trochę w internecie.
Chcielibyśmy, ale... A czy tak po twarzy pokazywać twarze, to tak...
Twarze na pewno kiedyś pokażemy.
Pokażemy na sto tysięcy.
<laughs>
<laughs> Nie no, twarze na pewno kiedyś pokażemy, ale to jeszcze nie ten, nie, nie ten moment, nie ten czas, kurwa, no
Właśnie.
Najpierw,
No nie,
co.
najpierw subskrybujcie, później pokażemy.
nie ten czas. Właśnie.
Tak, zastanowimy się. Gruby na pewno pokaże pierwszy ryja, bo nie mówi, że nie może oddychać, kurwa, <laughs> na
Właśnie, jak,
<laughs>
odcinkach.
czuję się jak George Floyd.
No. Co, nagraliśmy też w sumie niedawno kilka materiałów, ale nie wstawiliśmy ani jednego, bo to było takie gówno.
No takie, no chujowe było. No.
Naprawdę. Nie wiem, po tym odcinku
Ciężko tak nagrać coś takiego fajnego.
tak, jesteśmy też, kurwa, ściśnięci troszeczkę, nie mamy tyle czasu na to, na to
No.
No.
wszystko, bo tak, tutaj jest praca, ja z Grubym pracujemy, młody chodzi do szkoły, po szkole młody tu przychodzi, robi trening, zazwyczaj to czeka na nas, aż my skończymy robotę, my robotę kończymy dosyć późno, kończymy gdzieś o siedemnastej pracę, przychodzimy tutaj, robimy trening, nie mamy czasu też tak, wiecie, cały czas, żeby ktoś biegał, kurwa, za nami z tą kamerą, żebyśmy tam coś do, do niego pierdolili, bo czasem nawet, nie wiem, nagrywamy coś, no i jednemu z nas się wymsknie, kurwa, i nie wiem, będziemy do siebie gadali po imieniu i nawet o tym zapomnimy, kurwa, i wstawimy, kurwa, jak gadamy do siebie po imionach, kurwa.
Tu szkoła. No. No i będzie chujnia.
I się dowiecie, jak mamy na imię, no.
To jest na imię.
Pseudonimy, pseudonimy musimy się nauczyć też naszych pseudonimów, znaczy młody to jest naj, najlepiej do zapamiętania,
A ja
No tak.
gruby.
gruby mam na imię.
Od samego początku już tak mówię.
No, a ja mam, ja mam oczo, nie? Wymyśliłem sobie oczo.
I tak będą do mnie gadali. No i nie mamy też, no tak jak mówiłem, nie mamy tego czasu. Ten czas mamy troszeczkę taki ściśnięty, ale jak, no ograniczony.
Ograniczony.
Jak mamy czas, to nagrywamy. Nie mamy tego czasu, to no, no niestety, no ale no nie ma materiału
To chuj.
Nie nagrywamy.
żadnego, żeby nawet wstawić, no.
Trudno, no. Cierp- Cierpliwi poczekają.
No właśnie.
Cierpliwi poczekają, ale...
Właśnie. Tych, co interesuje nasze życie, no, ten nasz...
Przecież pewnie połowę was to chuj obchodzi.
No tak, no tak, no pewnie tak, ale... No zobaczymy, no. Może wam się spodoba ten materiał.
No mam nadzieję.
Yy, tyle chyba. A, no i postaramy się następny odcinek wrzucić
W kolejnym tygodniu.
W kolejnym tygodniu.
w kolejnym tygodniu, no, w sobotę pewnie.
Pewnie tak, albo w niedzielę sobie.
Albo w niedzielę, no jak się nie uda, to w poniedziałek, kurwa. No musimy być, kurwa, tacy, wiecie, musimy być systematyczni chyba.
Mniej więcej co tydzień.
No, no tak, jakoś...
Tak się to gada, systematyczni?
No.
No.
Mniej więcej co tydzień wrzucać coś.
Tak, tak.
Będziemy musieli się tego, kurwa, trzymać, że co, co tydzień będziemy coś wrzucali, no.
No, gdzieś. No.
Operator musi się starać.
Nie chcemy też...
Właśnie.
No, operator też musi się starać.
Operator, no.
Miałem coś jeszcze gadać. Y Nie chcemy być niesłowni w tym, co gadamy. Nie chcemy też w sumie tego tak yy, okłamywać was z tym i w ogóle, no kurwa, no ciężko będzie, no widzów na pewno nie uzbieramy, jak będziemy mówili, że nie wiem, jutro wpada filmik, a ten filmik wpadnie kurwa za, <laughs> no, za
Kłamać was. Bo kurwa. Za miesiąc.
<laughs> No właśnie.
miesiąc na przykład. No i co to jest kurwa, to, ludzie to sobie uciekną, będą coś innego oglądali, no bo co, co ich interesuje kurwa nasze życie kurwa.
To takie... Takie chujowe, takie chujowe też zachowanie też.
No.
No chujowe jest, no.
No i wracając. Chyba dzisiaj na tyle materiału.
Tak.
No, no tyle.
Dzisiaj to na tyle, wstawimy to, co dzisiaj nagraliśmy o tym, jak w ogóle zaczęliśmy trenować.
A za ty...
Krótki materiał, krótki, no bo nie mamy tyle czasu.
Właśnie.
Jutro do roboty.
No, ja do szkoły.
A mniej więcej za tydzień, mniej więcej za tydzień wrzucimy materiał z treningu naszego.
No i co?
I będzie git.
No i...
Żegnają was gity ze sportowej piwnicy.
Właśnie. Pamiętajcie, subskrybujcie.
Lajkujcie.
I możecie też komentować. Chodź tu, operator.
Chodź tu.